Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja nazywam się Marcin i chciałem Państwa serdecznie zaprosić na kurs Alfa, który wraz ze wspólnotą Miłość Pańska działającą przy Kościele Świętej Trójcy w Oleśnicy będziemy organizować. Kursy Alfa są organizowane na całym świecie już od lat siedemdziesiątych przez różne grupy wyznaniowe, przez różne wspólnoty chrześcijańskie. Te spotkania odbywają się w przeróżnej przestrzeni, nawet w więzieniach, w szpitalach, nawet na statkach. Przez ten okres, od kiedy one są organizowane, przez ten kurs przeszło już, w tym kursie już wzięło udział około czterdziestu milionów ludzi. Organizowane były w ponad stu siedemdziesięciu pięciu państwach, w ponad stu językach. I są to kursy, które są dedykowane głównie do osób takich mocno zagubionych duchowo, które straciły bądź tracą relację z Panem Bogiem. Pewnie każdy z nas ma w życiu, w domu, w otoczeniu najbliższym właśnie takie osoby, które gdzieś tam odwróciły się od Pana Boga i warto takim osobom te kursy, ten kurs polecić. My będziemy zaczynać ten kurs czternastego stycznia, to jest środa o godzinie dziewiętnastej w salce parafialnej przy Kościele Świętej Trójcy. I ten kurs przewidziany jest na jedenaście spotkań, co środę o godzinie dziewiętnastej. Z takich kwestii organizacyjnych, no to jest nasza pierwsza alfa w Oleśnicy, więc już <laughs> widzę tutaj problem, bo zostało mi za mało ulotek, więc rozdam to, co mam, będę stał przed kościołem i rozdam to, co mam, a postaramy się na dniach też dostarczyć tutaj, żeby wystawić więcej tych ulotek. Serdecznie Państwa zapraszam. Ważne jest dla nas też to, żeby rejestrować się przez właśnie albo numer te- telefonu, który jest tutaj podany, albo przez formularz zamieszczony na stronie alfa oleśnica kropka p l. Pisać po prostu do nas, ponieważ to spotkanie się rozpoczyna od posiłku i musimy się przygotować na to, żeby wiedzieć mniej więcej, ile osób weźmie udział. Potem jest taki, tak, taka część warsztatowa, taka wykładowa, film oglądamy i na koniec jest spotkanie, dzielenie się w grupkach na temat, na temat tego, jak nas ten film dotknął. Opowiadamy o naszej relacji. Wszystko jest bezpłatne i zachęcam udział, bo wszystko jest w takiej wolności i tolerancji dla każdego. Nieważne, czy, czy człowiek jest mocno wierzący, czy jest w ogóle niewierzący, każdy jest mile widziany. Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Spokojnej niedzieli życzę Państwu i z Panem Bogiem.